Dominik Włoch to człowiek, który wędruje po świecie bez pieniędzy, po całej właściwie Europie, a może też dalej. Historię swoją opisał w książce Małe Cuda Boga. To jest ta książeczka. W niej znajduje się rozdział pod tytułem Woda. W nim opisuje, że wędrował przez Węgry, chciał gdzieś zatrzymać się na nocleg. Wskazano mu mały domek przed kościołem. Tam był skład na różne kościelne rzeczy, dywany, flagi, krzyże, obrazy i tak dalej. I tam kilka dywanów, które tam były, pan Dominik rozłożył na ziemi i przygotował sobie wygodne posłanie. Tą historią właśnie się podzielę. Niestety w izbie nie było łazienki, ani nawet kranu z bieżącą wodą, pisze pan Dominik. No więc chciało mu się pić. I mówi, że po raz pierwszy obudził się o godzinie drugiej w nocy. Noc była bardzo upalna. Śniłem o pięknej zielonej dolinie ze strumieniem. Poszedłem za dźwiękiem szumiącej wody. Znalazłem rzeczkę z zimną, krystalicznie czystą górską wodą. Pochyliłem się i zacząłem pić. Już po pierwszym łyku przebudziłem się z powodu pragnienia i suchości w gardle. Przeanalizowałem sytuację. Jest noc, więc raczej nigdzie nie znajdę wody. Lepiej położyć się, spać i przetrzymać do rana. Po chwili, kiedy tylko zasnąłem, miałem kolejny sen. Tym razem szedłem drogą, kiedy to zaczął padać deszcz. Wyciągnąłem ręce ku górze i usiłowałem nabrać w dłonie wody. A kiedy tylko napełniły się wodą, piłem. Obudziłem się po raz kolejny z jeszcze większym pragnieniem. Próbowałem przekonać własny organizm, że nie potrzebuję teraz pić i idę dalej spać. Ktoś zapukał do drzwi. W drzwiach stał mężczyzna z butelką wody. Bez zastanowienia wypiłem jej zawartość i nagle obudziłem się po raz trzeci. To był tylko sen. Pragnienie było już tak duże, że mimo ciemności postanowiłem wyruszyć na poszukiwanie wody. Obawiałem się psów, które bezpańsko biegały. Modliłem się, by woda była gdzieś blisko. Kiedy wyszedłem z domu, nieopodal po lewej stronie znalazłem kran. Zadowolony wróciłem po kubek. To było takie proste. Kiedy odkręciłem kurek, usłyszałem dziwny jazgot i dźwięk odchrząknięcia. Kran wykrztusił zaledwie kurz i rdzę. Trudno, trzeba było iść dalej. Strach przed tym, co mogło mnie spotkać, narastał powoli. Słyszałem w oddali wycie jakiegoś psa. Na szczęście blisko muru znalazłem studnię. Bóg wysłuchał mojej prośby. Próbowałem podciągnąć wiadro, które opadło na dno studni z głuchym chlupnięciem. Nie wierzyłem w to. Lina zerwała się. Pomyślałem, że jedyne, co mogę teraz zrobić, to polizać mokry łańcuch. Rozglądałem się dokoła. W oddali na ganku jednego z domów paliło się światło, które oświetlało pompę wodną.
Mówi, mówi się przecież do trzech razy sztuka. Teraz to się nie sprawdziło. Kiedy po raz kolejny spróbowałem napełnić mój ciągle pusty kubek wodą, złamała się rączka. Z rozpaczy chciałem głową uderzyć w tę pompę. Nie zdążyłem, bo wybiegł pies i zaczął na mnie szczekać. Pomyślałem sobie, super. Nie dość, że nie znalazłem wody, to jeszcze sprawdzi się to, czego najbardziej się obawiałem. Postanowiłem wrócić na miejsce noclegów podłamany tym, że nie udało mi się zdobyć wody. Najpierw trzy sny, teraz trzy niepowodzenia. Rozczarowanie zmieszało się ze złością. Przede wszystkim byłem zły na siebie, ale po chwili przerzuciłem złość na Boga. Jak mógł tak zakpić ze mnie? Mojżesz, kiedy prowadził Izraelitów przez pustynię, uderzył po słowach Boga w skałę, a od razu wytrysnęła woda. Tupnąłem w asfalt, wierząc, że wypłynie z niego woda. Uspokoiłem się po chwili i przestałem myśleć o wodzie. Kiedy szedłem do domu, zauważyłem stojącą na chodniku butelkę pełną ciep- pełną wody mineralnej. Bóg naprawdę wie, co najlepsze. Nie wiem, jakie mógłbym mieć problemy żołądkowe, gdybym napił się wody z kranu, ze studni lub pompy. Większość płynu wypiłem jeszcze przed powrotem do pokoju. Rano odczytałem zaskakującą wiadomość od mamy. Uważaj na wodę, którą pijesz. Kupuj wodę butelkowaną.